Witam na kanale Wiatrakowni. Dzisiaj parę słów na temat automatyki, sterowania i bezpieczeństwa małej instalacji wiatrowej. Po instalacji turbiny wiatrowej ostatnią rzeczą, którą chcemy, to bieganie po nocy w trakcie wichury do naszej instalacji i próby zahamowania turbiny na pętlę pasterską, ponieważ nawaliła elektronika sterująca. Kontroler sterowania powinien zatrzymać turbinę w razie sytuacji awaryjnych, ale co się tak naprawdę stanie, kiedy nawali sam kontroler, a właściwie jego elektronika? Jeszcze pół biedy, jeżeli jesteśmy w pobliżu i możemy w miarę szybko zareagować. Na forach dyskusyjnych znajdziemy całkiem sporo przykładów awarii elektroniki sterowników turbiny wiatrowej, głównie komparatorów napięcia, przekaźników SSR, przetwornic step-up i step-down. Im więcej elektroniki, tym większa szansa, że coś nawali. W przypadku wiatrakowni problem może być spotęgowany z racji podłączenia kilkunastu turbin do jednego panelu sterowania. W razie awarii panelu sterowania mamy nie jedną, ale serię katastrof. Co możemy w takiej sytuacji zrobić? Najbardziej skuteczne są najprostsze rozwiązania z jak najmniejszą ilością elektroniki. Ważne jest dobre zrozumienie, co się może wydarzyć z instalacją wiatrową, zaprojektowanie jej pod kątem wystąpienia sytuacji awaryjnych. Ten ostatni element szwankuje w przypadku dużej ilości kontrolerów. Z reguły sterowanie turbiny wiatrowej uwzględnia wystąpienie dwóch sytuacji. Pierwsza sytuacja to jest stan pracy naszej instalacji, działający obwód prądu stałego DC, obejmujący mostek prostowniczy, magazyn energii, aż do falownika, działający obwód prądu zmiennego AC, za który odpowiedzialny jest falownik, oraz pracujące turbiny. Z reguły jest to wyjściowy stan naszej instalacji, od którego startuje logika kontrolera turbiny. Druga sytuacja to stan spoczynku instalacji z działającym obwodem DC, działającym obwodem AC oraz turbiną, która jest zatrzymana.
Sprawna instalacja wiatrowa w razie wystąpienia sytuacji awaryjnych powinna przejść w stan spoczynku. Turbiny są odłączane od głównego obwodu i jej energia jest przekierowywana na odbiorniki awaryjne. Jednocześnie turbina jest wyhamowywana. Za przełączanie instalacji i przejście ze stanu pracy do stanu spoczynku odpowiadają przełączniki półprzewodnikowe, czyli SSR-y. W razie nadmiernego wzrostu napięcia, np. na magazynie energii, SSR przełącza turbiny na hamulec, grzałki czy drut oporowy. Niestety całkiem sporo osób projektujących sterowniki turbin ignoruje fakt, że jednym z głównych zadań przekaźnika SSR jest tak zwana separacja galwaniczna, czyli oddzielenie układu sterowniczego od układu roboczego, mająca na celu ochronę sterowania od przepięć czy awarii układu roboczego. Konstruktorzy idą na skróty i do sterowania przekaźnika SSR wykorzystują napięcie układu roboczego z wykorzystaniem komparatora napięć albo przetwornicy step-down, przez co separacja galwaniczna jest fikcją. Brak odporności na przepięcia jest jedną z głównych wad SSR-ów i jest to jedna z głównych przyczyn awarii sterowników turbin wiatrowych, ponieważ przepięcia i skoki napięć nie są wcale rzadkością w instalacji wiatrowej. Żeby przejść w stan spoczynku, potrzebujemy działającego sterowania przekaźnika SSR. Jeżeli wystąpi awaria dowolnego elementu obwodu prądu stałego, czy to będzie komparator, przetwornica step-down, czy też nawet sam SSR, konsekwencją jest brak przejścia instalacji w stan spoczynku. Ponieważ awarie przeważnie występują podczas bardzo silnych wiatrów, to zostajemy z szalejącą turbiną, której energia nie może znaleźć sobie ujścia. Bardzo niekomfortowa sytuacja. Całkiem sporo sterowników turbin wiatrowych wykorzystuje SSR-y bez separacji galwanicznej. Użytkownicy montują taką instalację, pozostając w błogiej nieświadomości, że właśnie zainstalowali sobie bombę z opóźnionym zapłonem. Jednym z poprawnych rozwiązań, które można zobaczyć w bardziej przemyślanych konstrukcjach, jest przestrzeganie separacji galwanicznej, co niestety wymaga instalacji dodatkowego obwodu awaryjnego o oddzielnym zasilaniu. Oczywiście są złośliwcy zadający pytanie, a co w razie awarii obwodu awaryjnego? Czyli kto pilnuje pilnującego? Czy nie jest to bomba z jeszcze bardziej opóźnionym zapłonem? Minusem takiego rozwiązania jest również to, że komplikujemy naszą instalację, dodajemy więcej komponentów, które mogą ulec awarii i podrażają całą instalację. Na szczęście istnieje proste rozwiązanie z minimalną ilością elektroniki. Rozwiązanie to wymaga odwrócenia logiki działania naszej instalacji. Wprowadzamy dodatkowy stan instalacji, stan spoczynku awaryjny, w którym nie działa instalacja DC, nie działa instalacja AC i wszystkie turbiny są w stanie spoczynku na hamulcu.
Zakładamy, że stan spoczynku awaryjny jest stanem wyjściowym i docelowym instalacji wiatrowej. Może wydawać się to trochę absurdalne, założenie, że stan docelowy to stan, w którym nic nie działa, ale ma to głębszy sens. Takie założenie mocno upraszcza logikę działania i automatykę naszej instalacji, która wymaga mniej elektroniki i przede wszystkim jest bardziej bezpieczna. Jest to odwrócenie mechanizmu działania większości kontrolerów, które docelowo funkcjonują w stanie pracy, a do przejścia w stan spoczynku wymagają zaistnienia określonego wydarzenia. Przy nowym podejściu kontroler docelowo znajduje się w stanie awaryjnym i przechodzi w stan pracy dopiero po wykryciu sprawnie działającej instalacji DC i AC. Bez tego instalacja samoczynnie wraca do stanu spoczynku awaryjnego. Zbudowanie takiej instalacji z wykorzystaniem przekaźników SSR okazuje się jednak całkiem skomplikowane. Głównym problemem jest zapewnienie separacji galwanicznej, która, jak wspomniałem, wymaga stworzenia dodatkowego obwodu. Na szczęście zamiast SSR-ów możemy wykorzystać przekaźniki elektromagnetyczne, a bardziej konkretnie styczniki. Styczniki od wielu lat wykorzystywane są w systemach automatyki przemysłowej do sterowania urządzeń takich jak silniki i zwłaszcza grzałki, które przecież powszechnie używa się do hamowania turbin wiatrowych. Wykorzystanie stycznika, który posiada dwie pary styków roboczych, dwa razy normalnie zamknięte i dwa razy normalnie otwarte, praktycznie stuprocentowo zabezpiecza nam naszą instalację wiatrową przed awarią dowolnego elementu elektroniki. Za 60 zł mamy gwarancję spokojnej nocy oraz udanego urlopu bez nerwowego sprawdzania alertów pogodowych dla naszej instalacji wiatrowej. Użycie stycznika oczywiście nie zwalnia nas z poprawnego zainstalowania hamulca turbiny oraz monitorowania magazynu energii, ale daje nam spokój ducha w razie awarii systemów monitorujących. Minusem stycznika może być czas reakcji, który wydaje się wiecznością w porównaniu do czasu działania przekaźnika SSR, zużycie części mechanicznych stycznika oraz możliwość wystąpienia łuku elektrycznego na stykach. Jak na razie minusy te nie miały negatywnego wpływu na działanie instalacji wiatrakowni. Czas reakcji styczników w zupełności wystarcza na przełączanie instalacji, a kaskada obciążenia powoduje, że styczniki działają sporadycznie, więc ich zużycie jest minimalne. Od momentu użycia styczników zdecydowanie zwiększył się komfort obsługi instalacji wiatrakowni, którą spokojnie można zostawić z działającymi turbinami nawet przy alarmach burzowych, bez nerwowego zerkania w stronę zdalnego monitoringu. Czego również życzę innym użytkownikom małych turbin wiatrowych.
Jak budować proste i bezpieczne układy automatyki małych instalacji wiatrowych możecie się dowiedzieć podczas warsztatów małych turbin wiatrowych, których następny termin przypada 22 czerwca. Linki do recenzji oraz raportów produkcji turbin wiatrowych znajdziecie na końcu filmu. Zapraszam do subskrypcji kanału Wiatrakowni.